Poproszę o kilka słów podsumowania trenera gości.
Cieszę się bardzo ze zwycięstwa, no bo wyjątkowo trudne zawody, zespół z Bydgoszczy postawił na naprawdę trudne warunki, a my jakoś troszkę nie możemy się od stycznia po tej przerwie wakacyjnej odnaleźć. Ciężko nam się gra rzeczywiście i to jedyne, co cieszy, że dziewczyny niezależnie od tego, jak grały dzisiaj, bo same sobie zdałem sprawę, jak to wyglądało, przede wszystkim do przerwy, bo przegrywaliśmy sześcioma, nie broniliśmy, bo tak swoje zrobiliśmy. Natomiast no, do drugiej połowy dla odmiany nieźle to z defensy wyglądało, trochę zmęczyliśmy przeciwnika. Troszkę nam dopisało, bo w określonym momencie szczęścia, tak to trzeba przyznać. Natomiast tak jak powiedziałem, cieszy mnie to, że to wyrwaliśmy. Martwi dyspozycja niektórych zawodników, choćby Amiszy Karty, która no, od stycznia niewiele nam pomaga, a to jest podstawowy nasz gracz, który dotychczas dawał kilkanaście punktów, kilkanaście zbiórek i nagle stała się podstawowym centrem młodsza, to 20-letnia Parker. Pomaga mocno, bardzo chce. Ja myślę, że ten zespół się jeszcze ułoży, bo ciężko pracowaliśmy po przerwie wakacyjnej, zbyt długo ta przerwa była <laughs> świąteczna i widać, że dziewczyny są zduszone, brakuje szybkości, brakuje głosu, a to jest nasz oczywiście problem. Ja gratuluję zespołowi Bydgoszczy, bo rzeczywiście postawił warunki i trzeba przyznać, że do ostatniej sekundy właściwie cały mecz prowadził, można powiedzieć, prawda? A w tym najważniejszym momencie to my zostaliśmy zwycięzcami. Ja wiem, że Radosiowi jest przykro, bo bardzo sympatyzujemy ze sobą, ale no, zwycięstwo było, bo zespołem potrzebne nam również. Dziękuję bardzo.
Natalia.
No, przede wszystkim faktycznie gratulacje, bo była piękna walka, fajny mecz do oglądania dla kibiców, aczkolwiek faktycznie bardzo, powiedzmy, w pierwszej połowie nie za bardzo nam wychodziło w obronie. Cieszy mnie przede wszystkim chyba duży postęp zrobiliśmy w ataku. No ale musimy poprawić naszą obronę, bo
Wrócić do niej właściwie. Tak?
patrząc po statystyki, mecz faktycznie był wyrównany i no cieszy mnie się bardzo, że końcówka jednak należała dla nas.
Dziękuję bardzo. Trener Adam Zimiński.
No, gratulacje dla Polkowic. No, ja jestem, no, byliśmy tak blisko tak wygrania z zespołem z czołówki, że aż po prostu szkoda słów. No, znaczy pozytyw tego meczu jest taki, że rozegraliśmy dobre zawody przeciwko zespołowi tutaj z górnej półki, który bije się o najlepsze miejsce przed play-offem. W porównaniu z tym meczem, który graliśmy u siebie, znaczy wtedy w Polkowicach, no to wtedy była druzgocąca klęska. Myślę, że z tego trzeba wyciągać taki pozytyw, że potrafimy po tych zmianach potrafimy zagrać lepiej. No, dziś zabrakło nam konsekwencji w ataku. Niestety wychodziły, te akcje, które wychodziły, nie zostały zagrane w najważniejszym momencie. I o to mam największe pretensje do niektórych zawodniczek. Ale patrząc w przyszłość, jeżeli my będziemy grać na tym poziomie Jak dzisiejsze mecze, no to w tych meczach ze słabszymi na pewno możemy szukać zwycięstw nie tylko u siebie, ale i na wyjeździe. I ciężko jest tu dzisiaj poskładać myśli, bo mieliśmy, no mecz mieliśmy prawie, prawie wygrany i zabrakło nam takiej, no, tej kropki na D. Tutaj siedząca obok Natalia akurat dwa razy wyprostowała w najważniejszym momencie, trafiła, no i to uznanie dla niej, no i uznania dla Ryan, który rozegrała dobry mecz i chciała się odegrać na byłych koleżankach. Gramy dalej, za następny mecz przed nami i jeżeli będziemy grać podobnie tak jak dzisiaj, może poprawią celowniki niektóre zawodniczki, bo zabrakło nam punktów w ogóle Jasmine, zabrakło nam punktów Oli Chomać, no to jesteśmy w stanie z tymi zespołami, z którymi bijemy się o utrzymanie, wygrać, a taki jest cel na ten sezon. Dziękuję bardzo.
Czy Ryan Coleman? Czy trenera poproszę o pomoc?
Say a few words about the game.
All right, thank you, Pablo. This by far probably has been one of the best games playing in since I've been here. It didn't end quite the way we wanted to end, but proud of the team. We all fought hard from the beginning to the end. Just a couple bad mistakes at the end of the game. It really cost us the game for the most part. Congratulations to CCC. Hey, that's pretty much it.
Okay, thank you. To był jeden z najlepszych meczów, jakie rozegrałyśmy. Walczyłyśmy cały mecz od początku do końca, ale niestety w końcówce popełniłyśmy parę błędów. No i oczywiście gratulacje dla CCC. To wszystko.